Kochani, w niemal każdym domu są pająki. W niektórych domach, tak jak na przykład w naszym, który jest blisko lasu, jest ich naprawdę bardzo dużo. Może nawet nie zawsze je widać, ale widać ich pajęczyny. Możemy prostymi, naturalnymi środkami odstraszyć pająki. Jakie to są metody? Zapraszam do obejrzenia filmu. Właśnie Krzyś przed chwilą przypomniał mi pewne przysłowie. Szczęśliwy dom, w którym pająki są. No, może i pająki przynoszą szczęście, ale przynoszą też mnóstwo, czy robią w domu, czy w mieszkaniu mnóstwo pajęczyn. Możemy temu zapobiec. Teraz jesień to jest ten moment, kiedy pająki, ale i też inne pluskwiaki na przykład, poszukują miejsca, w którym będą mogły w ciepłym pomieszczeniu przezimować, złożyć jaja. No, <laughs> nasz dom jest gościnny, ale nie do przesady. Długo bardzo było ciepło, a teraz, kiedy spadła temperatura, to widać, że te żyjątka szukają domu. W tym roku też było bardzo dużo pluskwiaków. W poprzednich latach tego nie było i zdarzyło mi się widzieć kilka pluskwiaków właśnie też w domu. Nawet wtyk straszyk się trafił. Więc co możemy zrobić, żeby ograniczyć możliwość ich przezimowania w naszym domu? Kilka prostych sposobów. Pierwszy sposób to jest lawenda. Lawenda nie tylko odstrasza pająki, ale i też właśnie pluskwiaki, a oprócz tego też i roztocza, a także wszy czy pchły. Lawenda przepięknie pachnie, ale to jest zapach piękny tylko dla nas. Natomiast te owady nie lubią zapachu i będą po prostu unikać miejsc, w których ten zapach występuje. Możemy wykorzystać po prostu taką świeżą lawendę, którą zawiesimy w takich kępkach w różnych miejscach. No ale my na przykład musielibyśmy bardzo dużo takich kępek zamieścić. Są takie newralgiczne miejsca, gdzie te skupiska pająków są największe. To są oczywiście te miejsca, którymi one mogą się dostać do środka. Drzwi i okna. I jak sobie popatrzymy na obrzeża okien i drzwi, tam ich występuje najwięcej, ale i też w rogach ścian, czy na przykład przy kwiatach.
przy szafach, więc tam musimy umieścić ten zapach. Czyli możemy zrobić tak, że kępki lawendy gdzieś tam rozkładamy. Możemy zrobić saszetkę lawendową, to znaczy do takiego woreczka włożyć kawałki lawendy i w różnych miejscach te woreczki zawiesić. Jeżeli nie mamy lawendy, możemy wykorzystać do tego olejek lawendowy i na przykład kilkoma kroplami olejku lawendowego spryskać watę, taki płatek waty i następnie włożyć to do woreczka. Co jakiś czas, co kilka dni trzeba tutaj odświeżyć ten zapach, czyli skropić woreczek kilkoma kroplami olejku. Wygląda to ładnie, prawda? My mamy dużo takich woreczków porozwieszanych w różnych miejscach, ponieważ jeszcze też dodatkowo grasują u nas mole, ale wtedy są to woreczki z wrotyczem. Możemy też kilka kropel olejku lawendowego wkropić do takiego dyfuzora i to też spełni bardzo dobrze swoje zadanie. Kilka kropel i gotowe. To jeżeli chodzi o wykorzystanie lawendy. Drugi sposób to są tak zwane woreczki dziadka Gusa, inaczej zwane woreczkami pajęczymi. To są woreczki, które są bardzo popularne, może nie w Polsce, ale już na przykład w Anglii. My takich woreczków dziadka Gusa nie mamy. One eliminują pająki, ale też i owady, które pająk zjada. A jeżeli pająk nie ma pożywienia, no to nie będzie mieszkał u nas, tylko poszuka jakiegoś innego lokalu. Co teraz w takim woreczku jest? Jest olejek miętowy. Ja olejku miętowego nie mam, ale mam miętę. Mięta i trawa cytrynowa. Mięta i trawa cytrynowa. Tu mam swoją trawę cytrynową. Ta akurat jest jeszcze mała, ale jeżeli nie ma takiej gotowej trawy cytrynowej, a na przykład ktoś ma sadzonki, to wystarczy właśnie takie zdrewniałe łodyżki odciąć i one też mają piękny zapach. Chociażby z tego powodu Warto trawę cytrynową uprawiać, zarówno liście, jak i ta łodyżka przepięknie pachną, ale możemy też mieć po prostu olejek o aromacie trawy cytrynowej, też pięknie pachnie. Woreczek dziadka Gusa możemy wykonać w następujący sposób. Do woreczka wkładamy albo watkę, płatek waty nasączony olejkiem miętowym i olejkiem z trawy cytrynowej. I ja może wykorzystam ten olejek i kilka kropli tutaj wkropię. Czyli łączymy dwa olejki, a możemy wykorzystać olejek miętowy i prawdziwą trawę cytrynową, albo olejek trawy cytrynowej z prawdziwą miętą, albo po prostu miętę i trawę cytrynową. Czyli mamy kilka możliwości. Ja zrobię to w ten sposób, że włożę właśnie wacik nasączony olejkiem z trawy cytrynowej, o aromacie trawy cytrynowej, kawałek trawy cytrynowej własnej i listki mięty. Można też miętę porozkładać w tych miejscach, gdzie bytują pająki lub też inne owady, które pająki łapią w swoją sieć pajęczą. To mamy drugi sposób. Trzeci sposób to jest spray cytrusowy. To jest bardzo dobre rozwiązanie, nie tylko na pająki, ale również na komary. Teraz komarów jest mniej, ale pamiętam, że jak komary nie dawały nam spać, to właśnie do tego dyfuzora wkraplałam kilka kropelek olejku cytrynowego i olejku pomarańczowego i to doskonale odstraszało komary. Podobnie będzie z pająkami. Możemy puścić wodze fantazji i już tak trochę świątecznie udekorować dom, to znaczy pokroić pomarańcze i cytryny w krążki i te krążki porozkładać na parapetach czy zawiesić w tych kątach, gdzie pająki grasują. I ja takie rozwiązanie zastosuję na działce, ponieważ tam też w jednym miejscu w altance jest siedlisko małych pajączków, ale tu wykorzystam te olejki do zrobienia woreczka, czyli znów wacik Nasączam aromatem cytrynowym i pomarańczowym i wkładam do worka. Albo mogę też kilka kropel wkropić do dyfuzora i też to będzie spełniało swoją funkcję. Możesz potem, kochanie, powąchać te woreczki. Tylko jeszcze, no, zobaczymy, czy będziesz czuł mocno ich zapach.
O,
To jest ten z miętą i z trawą cytrynową, teraz z lawendą i z trawą cytrynową.
intensywnie to pachnie.
Właśnie. To z czasem będzie traciło intensywność aromatu, ale po prostu wtedy wkropimy dodatkowe krople olejku. I jeszcze dwa sposoby to są już spraye. Może to być właśnie spray cytrusowy, czyli do rozpylacza z ciepłą wodą, tu jest szklanka ciepłej wody, dodajemy kilka kropel olejku cytrynowego, olejku pomarańczowego, a możemy mieć tylko samą pomarańczę albo samą cytrynkę. I właśnie te wszystkie miejsca, potem tam pójdziemy, gdzie pająków jest najwięcej, spryskujemy takim roztworem. Inna możliwość to jest olejek miętowy albo mięta. To jest też zapach, którego pająki nie znoszą. Ja olejku miętowego nie mam, ale gdybym go miała, to przygotowanie oprysku jest zawsze takie samo. Olejki eteryczne rozpuszczamy w lekko ciepłej wodzie, nie we wrzącej, to jest ciepła po prostu woda. I na szklankę 10 do 15 kropelek. Trzeba to dobrze wstrząsnąć, wymieszać i to już jest gotowe do spryskiwania. Kiedy wykorzystujemy olejki albo robimy jakieś opryski w domu na pająki czy na inne stworzonka, to warto jest najpierw zrobić próbny oprysk, po to, żeby sprawdzić, czy nam ten oprysk nie barwi na przykład ścian. Z tego powodu właśnie ostatni oprysk na bazie octu zrobiłam z octu takiego sklepowego, dlatego że on jest biały. Ocet jabłkowy jest żółty, ocet winny jest bordowawy, więc jeżeli tym zaczniemy pryskać obrzeża na przykład okien czy drzwi, to pozostawi nam to plamy. Dlatego też taki ocet bezbarwny jest najlepszy. Oprysk na pająki z octu wykonujemy w ten sposób, że bierzemy równą część wody i octu, po prostu to mieszamy i już jest gotowe do użycia. Nie musimy toczyć jakichś bojów z pająkami czy z pluskwiakami przy pomocy kupnych środków. Możemy wykorzystać to, co praktycznie jest w każdym domu. I mamy dodatkową korzyść, bo to nie tylko jest ta, że pozbędziemy się tych nieproszonych gości, ale też i taka, że w naszym domu będzie piękny zapach. Zaleca się, żeby utrudniając różnym owadom wejście do domu, przede wszystkim sprawdzić, czy okna są szczelne, czy drzwi są szczelne, czy wentylacja jest szczelna. Jeżeli ktoś na przykład ma moskitiery w oknach, to czy nie ma tam jakiejś dziury, bo to są wszystko miejsca, które będą umożliwiały wejście do naszego domu. My mamy mnóstwo pająków i nieraz jest tak właśnie, że rano Krzyś odkurzy nie tylko podłogi, ale i ściany, te wszystkie rogi, a za chwilę, dosłownie za godzinę, już są nowe pajęczyny. To jest logiczne, ponieważ wiele pająków ukrywa się w pobliżu pajęczyn i kiedy tylko zostanie pajęczyna zniszczona, to natychmiast pająk ją odnawia. Co ja z tego wybiorę? Na pewno zrobię kilka takich bardzo ładnych woreczków z lawendą i z trawą cytrynową. Natomiast ten dyfuzor zagości na stałe tutaj u nas w salonie i będzie nam rozpylał ten piękny zapach. A teraz przejdziemy się po naszych pajęczynach i po prostu wyprosimy je z domu. Kochani, Permakultura TV dołączyła do programu wspierania artystów i twórców. To jest program Postaw mi wirtualną kawę. Jeżeli podoba się Wam to, co robimy, nasze nagrania i wiedza, którą prezentujemy, postawcie nam wirtualną kawę. To będzie bardzo pomocne i dziękujemy za każdą wspólną kawę.